Wielka, tak? Samice są większe od samców, jak w przypadku większości ptaków drapieżnych. Na środku szkielet łosia, tak? Zęby, w podobnej zasadzie do naszych.
Witajcie moi kochani. Jesteśmy dzisiaj gdzie?
W Kampinoskim Parku Narodowym.
Parku Narodowym.
W Kampinoskim Parku Narodowym. Pytam się naszego przewodnika, tutaj Sławciu, gdzie idziemy?
A gdzie?
Otrzymałam odpowiedź.
Tam.
Idziemy niebieskim na czerwony. I wszyscy wszystko wiedzą.
Dokładnie. No wszystko ja. Wszyscy wszystko jest.
Kochani, parking jest taki tutaj duży, w ogóle
A i tu Ania i Rafał.
siemano. Parking taki duży, bezpłatny, mało ludzi.
Szukamy łosia.
Także idziemy popatrzeć, co tutaj można zobaczyć. Kochani, szwagierka tutaj opowiada, że tu kiedyś normalnie żyli ludzie i tutaj zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Chatka kampinowska. Jakie muzeum? Tutaj kapliczka w granicy.
Wybudowana na początku jako wotum wdzięczności.
Trzy kamyczki. Cisza, spokój. Jakieś słowiańskie klimaty będą możliwe.
Bo w czasach zaborów tutaj była granica między zaborem rosyjskim a pruskim.
A to tu mogą bezkarnie sobie siedzieć, tu nikogo by nie należała.
Tutaj mamy prywatnego przewodnika Sławka. Budyneczek jest śliczny. Zobaczcie, kochani. Kampinoski Park Narodowy, Leśnictwo Kampinos. Co to jest? Jakieś muzeum?
Tak, Puszczy Kampinoskiej.
Tutaj jakby ktoś był zainteresowany.
Wstęp do muzeum jest bezpłatny, napisane.
Ale powiem wam, kochani, że te budyneczki tutaj to rozwalają mi serducho.
Co? W piątek.
Nie? I do góry.
Stary budynek Urzędu Leśnego właśnie wrócił do nas po długim remoncie, ma ponad 100 lat. Jeszcze będą, dobra, bo jak Państwo dołączy.
Ale nie wiem,
Kominek.
zestresowali.
<laughs> Dzień dobry, zapraszamy. Tak, poroże łosia syberyjskiego, takiego większego kuzyna tego naszego rodzimego, tak, łosia kampinoskiego.
A łoś syberyjski wygląda.
Łosie syberyjskie mają dietę bardziej bogatą w wapń, fosfor, mogą większy wydatek energetyczny pozwolić sobie tak przy produkcji poroża. Pod spodem na tej grafice taka pamiątka pierwszej zorganizowanej wycieczki do Puszczy Kampinoskiej. No to był 1907 rok. Bogaci Państwo przyjechali, no jak widać moda turystyczna trochę nam się zdążyła zmienić od tego czasu.
Plecak został.
Tutaj gabinet nadleśniczego, odtworzony, gdzie oryginalnie się znajdował. Mamy odrestaurowane przedwojenne meble. Kolor ścian też taki, jaki był na najgłębszej warstwie farby, no więc piękny, leśny, zielony. Przy wejściu mundur nadleśniczego, powyżej poroże jelenia.
Obok symboli narodowych poroże kozłów sarny, kły dzika i skóra dzika. To młody jastrząb gołębiarz oraz poroże łosia już kampinoskiego. Nie wszystkie samce łosia koniecznie mają taki kształt poroża. Część przypomina tak po prostu jakieś patyki, dlatego się nazywają badylarzami. Na fotografii pierwsza tutaj załoga leśników w tej osadzie leśnej. To zdjęcie robione było przez założyciela pierwszej agencji fotograficznej w Polsce, pana Mariana Fuchsa. No więc taki wysoki status społeczny tych leśników, prawda? Zdjęcia, mundury, bardzo nowoczesny jak na swoje czasy budynek, bo nawet mieli łazienkę, co było niespotykane absolutnie <laughs> we wsi w okolicy. No i wykształceni. Nie, przepraszam, Biebrzański mamy największy, tutaj to jest właśnie to koryto tej praprawisły, więc wszyscy byśmy byli pod wodą. Ta prawisła nam naniosła wielkie łapy piachu.
Czyli Wisła była taka szeroka tutaj.
Tak, była bardzo szeroka, no, na całą w zasadzie Puszczę Kampinoską. A w zagłębieniach terenu z kolei tereny takie wilgotniejsze, jakieś torfowiska, bagna, więc bardzo zróżnicowany krajobraz. Niestety w tym momencie nie są te tereny tak wilgotne, jak być powinny. Największym zagrożeniem no, dla naszej przyrody jest niestety susza. Zarówno przez taką ogólną zmiany klimatyczne, tak wyższa temperatura sprawia, że jest większe parowanie, więc więcej wody nam ucieka. No i rowy melioracyjne, które tutaj były budowane jeszcze tak mniej więcej do lat 60., no bo były tutaj pomysły, żeby uprawiać rolę. Więc niestety teraz prowadzimy z kolei programy, żeby przywrócić te stosunki wodne, tak żeby więcej
Nasza wycieczka dzisiaj będzie odtąd.
takich na przykład płazów, tak żeby ochronić płazy.
Tak. Pójdziemy na zamczysko, tu wejdziemy na górę i tu będziemy wracać z powrotem.
Wiemy na podstawie danych kopalnych, że w przeszłości były tutaj także niedźwiedzie, żubry, a także tury. Na środku właśnie mamy tutaj rogi tura wykopane na terenie puszczy, czyli takiej wielkiej leśnej krowy, która kiedyś w całej Europie występowała, niestety kilka wieków temu wymarła. Rogi i poroże to zupełnie inne tkanki, mimo że no, w podobnym miejscu są umiejscowione, więc często się je w języku potocznym wymiennie używa. No, poroże widzieliśmy w poczekalni, w gabinecie nadleśniczego, tak, z rodziny jeleniowatych, czyli łosie, jelenie, sarny, No i dużo innych obcych, tak w innych częściach świata występujących gatunków. Jest tkanka kostna, najszybciej rosnąca w całym królestwie zwierząt, bo rekordowo 2,5 cm dziennie przyrostu. To ogromny wydatek energetyczny, tak? Co roku ponoszony, bo pogoda, kiedy już porożenie jest potrzebne, to samoistnie odpada, tak? 25 kg to potrafi być w przypadku łosia, więc kiedy jedna część odpadnie, no to od razu to łosia przeciąża. Więc sam wtedy pierwsze odpada samoistnie, natomiast drugie zrzucają, uderzając o drzewo. Młoda samica bielika.
Łapka wielka.
Wielka, tak? Samice są większe od samców, jak w przypadku większości ptaków drapieżnych. W ten sposób matka i ojciec polują tak jakby na troszkę różny rozmiar ofiar, więc skuteczniej mogą nakarmić swoje pisklę. Nawet tak jakby dla laika po prostu łatwo jest odróżnić bielika od jakichś innych ptaków drapieżnych. Kolejka wąskotorowa, która wywoziła tony drewna z puszczy. Różne kultury. Tak, tutaj mamy przedstawionych Olendrów, od których mamy te ogłowione wierzby. Wiedzieli, jak się osiedlać na terenach okresowo zalewanych przez wodę, a przed wybudowaniem wałów przeciwpowodziowych przy Wiśle, no to puszcza praktycznie co roku była zalewana. To były bardzo trudne tereny do życia, tak? Ubogie gleby na zmianę piach i błoto, więc ciężko cokolwiek przewozić. No właśnie te powodzie, odizolowanie tak od świata w pewnym stopniu. No więc też kiedy zaczęły się programy wykupów, no to dużo osób się na to zdecydowało. Taką najbardziej inwazyjną dla lasu kulturą, która tutaj występowała, to byli budnicy, którzy właśnie, no całe ich życie opierało się na rabunkowej gospodarce leśnej. Tam, gdzie przestrzeń, to w zasadzie z lasu się robiły pola uprawne. No i różne rzeczy z lasu pozyskiwali poza samym drewnem, dla oczywiście jakieś owoce leśne i dla przykładu z takich substancji mamy tutaj węgiel drzewny, do powąchania eksponat, jak komuś nie przeszkadzają intensywne zapachy, czyli dziegieć. To pachnie jak wędzonka. No różne pokrewne skojarzenia, tak oscypek i tak dalej.
To co? Ty co?
No.
To jest dziegieć.
Wędzony.
Ja bym oscypek dosłownie.
A co to jest?
To jest taka substancja smolista, którą się robi z kory brzozowej. Jest też produktem ubocznym przy produkcji węgla drzewnego. I ta substancja ma takie mocne właściwości medyczno-kosmetyczne, więc można sobie kupić mydełko dziegciowe na jakieś atopowe zapalenie skóry na przykład.
Czyli do świeczki można dodać wędzonki w płynie i też będzie szmaragd.
Tak. <laughs> No i następne dwa produkty to są efekty destylacji żywicy. Czyli nie jest to bursztyn, bo bursztyn to jest całość żywicy po długim czasie, a tutaj rozdzieliliśmy żywicę na część płynną i część stałą. Część płynna to znany rozpuszczalnik o bardzo szerokim zastosowaniu, czyli terpentyna. Mi się kojarzy, tak proszę bardzo.
Znam zapach.
Z pracownią malarską może się kojarzyć, bo na przykład do farb olejnych jest to medium.
Ty i tak nie poczujesz.
<laughs> A tutaj kalafonia. Można sobie wziąć do ręki, ona jest bardzo lekka, palce no takie troszkę lepkie.
Jak to się nazywa?
Kalafonia.
Kalafonia. To jest do tego.
Do lutowania, do smarowania strun instrumentów smyczkowych. Kiedyś zamiast talku, żeby się nie wyślizgiwały przedmioty z dłoni. Tutaj proszę bardzo.
No. Czyli to była jadalnia, tak?
Tak, to była jadalnia. I artefakty historyczne różne zgromadzone no, od epoki kamienia, w starożytności mieliśmy kultury hutnicze na terenie puszczy, no Jagiełło przechodził puszczą, idąc pod Grunwald, powstania, wojny, kawał historii Polski. I jeszcze muzeum się znajduje w drugim budynku, którego Państwa zaproszę.
Fajny sikora. Kochani, te Muzeum Puszczy Kampinoskiej, powiem wam, że fajnie to odwiedzić. To jest wstęp darmowy, tutaj taka pani bardzo fajnie, ciekawie opowiada o różnych rzeczach. Troszkę wam tam nagrałem, jak widzieliście, ale no ja też nie mogę 100% nagrywać, tak? Może ktoś będzie chciał przyjechać, jakieś niespodzianki mieć, także gdzie my idziemy teraz?
Do drugiego budynku muzeum, bo jest podzielone na dwie części.
A, okej.
Kiedyś się całość znajdowała tutaj, a po tym remoncie udało się zwiększyć powierzchnię muzealną.
Nie no, ja pamiętam jeszcze, jak się z wycieczkami szkolnymi przyjeżdżało, to tylko tutaj.
Okej.
Tylko tutaj było, tak jest, zgadza się.
No, a później to się samemu przyjeżdżało właśnie na te 2-3 dni.
Budynek to już była kasjerówka, całkowicie mieszkalny dom kasjera w latach zwolennik tamtych terenów. Na zdjęciach mamy no, więcej tej starej puszczy, odsłoniętych wydm po tym wylesieniu, które stanowiły w ogóle zagrożenie też dla mieszkańców wsi okolicznych, bo piach po prostu zaczynał przy wietrze zasypywać mieszkańców. Dlatego tak bardzo ekspresowo została puszcza ponownie zalesiona i stąd te równe rzędy sosen.
Sprzęt.
Budynkiem z tyłu jest toaleta. Tak.
Wodę sobie piją z jakichś tam kubłów, które stoją, więc po sąsiedzku cały czas mieszkańcy z łosiami.
Idziesz.
Na piecu kaflowym jest sowa błotna, tutaj puszczyk, to jest najczęstsza sowa u nas, sójka, grubodziób, pod spodem takie ciekawe gniazdko to ptaka remiza, takiego nad wodą ono zwykle wisi, no więc różne style architektoniczne wśród gniazd też jak najbardziej mamy. Na górze przy samym suficie wisi nietoperz. Bardzo dużo jest u nas nietoperzy, bo jest dużo piwniczek, w których one mogą sobie zimować.
O.
Na środku szkielet łosia, tak, zęby, podobne w zasadzie do naszych. Jest to roślinożerca, ale nie zbliżamy się absolutnie, bo potrafi mocno kopnąć. Generalnie wycofujemy się po prostu tak jak w przypadku innych dzikich zwierząt na nasze biodra.
Ale to jest prawdziwy szkielet?
Prawdziwy szkielet, tak jest.
Łopań.
To jest to nasze udo, kolano, rzepka. Tutaj mamy naszą łydkę, czyli to jest
No to jest spadek.
A tu jest Ania.
stopa. Taka wielka stopa.
Podobają ci się zwierzaki.
Mamy piętę, kości śródstopia, no i porusza się tylko na dwóch palcach w każdej stopie.
Czekaj, Subtelny.
Subtelny, tak. A oprócz tego, że potrafi się mocno rozpędzić, to też skacze, pływa i nurkuje. Na górze mamy ptaki drapieżne, te duże to są myszołowy. Na środku z żółtym łebkiem to błotniak stawowy.
Ten niebieski ptaszek to jest co?
Obok, po dwóch stronach to są sokoły. Ten kolorowy ptaszek, prawie jak papuga, to kraska. Bardzo rzadki w tym momencie. I ten maluch to jest łasica, ale dorosła. One takie rozmiary mniej więcej osiągają.
To takie małe?
Takie małe.
A to co to?
I na dole mamy borsuka.
Ty mylisz z kuną albo łasicą.
Tak jest. Łasica jest malutka. Kuny są też dwa gatunki. To jest leśna, występuje w Polsce też kuna domowa. Mamy tchórza. No i jest jeszcze gronostaj z tej rodziny.
To które to kable w aucie przegryza?
Kuna domowa.
Tamto.
No.
To jej tutaj nie mamy akurat.
Nie ma tego.
No w domu zostało.
Kuny domowej, ale to jest krewniaczka tej.
A to co to?
To jest kuna leśna.
Krewniaczka tej.
Krewniaczka tej, która gryzie kable. Na górze tutaj mamy kruka. Kruka od gawrona najłatwiej odróżnić po tym, gdzie go zobaczyliśmy. Dlatego, że kruki to są całkowicie leśne ptaki, a gawrony no to w miastach. Teraz ich za dużo nie ma, dlatego że Polska jest dla kruków tym ciepłym krajem, do którego sobie odlatują na zimę, a w zimie jest bardzo dużo, tak jest.
W Szczelinie jest tego milion.
Cała ta rodzina krukowatych, czyli też wrony, kawki, sójki i sroki są niesamowicie inteligentne i o tym już wiemy od dawna, ale teraz prowadzi się kolejne badania, które mówią nam, że bardzo dobrze odróżniają ludzkie twarze od siebie, mają dużą inteligencję emocjonalną, świetną pamięć, potrafią liczyć do 4, budować narzędzia z patyków, żeby sobie pomóc dostać się do jakiegoś smakołyka.
Ale kruki, tak?
Tak, kruki. I rozwiązują zagadki logiczne na poziomie sześciolatków nawet.
Co więcej, świetnie naśladują ludzką mowę. Zaraz włączę Państwu nagranie z ptasiego azylu, gdzie trafił właśnie jeden kruk.
Dobry.
No i podsłuchał sobie, posłuchał, jak ludzie gadają. No i tak zaczął wołać. To, co teraz usłyszymy, to właśnie będzie z dzioba.
Kruczego.
Kruczego dzioba, tak.
Kasia! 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 Kasia!
No, czy mamy tu jakąś Kasię? Kruk woła.
No, dobra, dobra.
No więc jakieś historie o leśnym duchu, że ktoś był sam w lesie, ani żywej duszy dookoła, to nagle jakieś wołanie. To może jednak było tak naprawdę nie o lichu, a o kruku.
Krok.
Kuropatwy, dzika gęś gęgawa, zając szarak, no i para bobrów. Bobry żyją w rodzinach w takiej strukturze, że jest dwójka rodziców i dwa pokolenia dzieci. Kiedy rodzi się trzecie, no to najstarsi out i muszą iść szukać szczęścia. Nawet kilkaset kilometrów potrafią przejść w poszukiwaniu nowego miejsca do życia. Czemu nie bliżej? No, żeby tak duża była zmienność genetyczna, tak, żeby nie krzyżowały się cały czas rodzinnie blisko. W bokach czaszki bardzo czułe też, asymetrycznie ustawione, one bezszelestnie latają i są naprawdę w stanie bardzo ciche dźwięki usłyszeć, a na górze to są tylko piórka. Tutaj sowa płomykówka. One z kolei znane są z bardzo upiornych dźwięków, które z siebie wydają, a zamieszkują często opuszczone przez ludzi miejsca typu jakieś ruiny, czy wieże kościelne. No więc może historia o duchu jakimś lokalnym to jest tylko niewinna płomykówka. Tutaj ptaki wodne, tracz od lewej idę mojej, tracz nurogęś, czajka z tym zaczesem takim, słonka i bekas krzyk. Dalej ten mały ptaszek to jest zięba.
Dzioby.
Na żywo bardziej oczywiście mocniej wybarwiona. To jest taki ptak, którego częściej słychać niż widać, bo wiosną naprawdę pięknie śpiewają. Dalej mamy szpaka. Od kosa łatwo go odróżnić po dziobie. Szpaki mają dłuższy dziób, u kosa to jest taki króciutki i bardzo pomarańczowy. Dalej para kwiczołów, no i wszystkich ulubieniec, czyli jeż. Po obu stronach okna kozły sarny. Po mojej prawej zdrowy, po lewej niestety miał pecha.
Co, na co chorował?
To jest efekt zaburzeń hormonalnych, czyli mógł się zarazić czymś, co mu rozregulowało tą gospodarkę hormonalną, mogło to być mechaniczne uszkodzenie jąder. No i jako że ten przyrost poroża, tak skomplikowany bardzo proces jest kontrolowany Hormonami, no to ten scypuł, czyli ta miękka tkanka na rosnącym porożu, nigdy nie przestała rosnąć. No i to się dla zwierzęcia dobrze nie kończy niestety. Kości szczęki wieloryba. Czyli u nas to byłby kawałek z tego fragmentu, a no tak, taki mamy wielorybi rozmiar. Skąd się ten wieloryb tutaj wziął? No, nie przypłynął nam prawisłą. Jest to pozostałość po jakichś zawirowaniach wojennych, bo warszawskie muzeum, które miało ten eksponat w swoich zbiorach, ukryło go przed wojną, przed jakimś ukradnięciem, zniszczeniem. Został zakopany na terenie puszczy, a potem nikt się po niego nie zgłosił z powrotem. Został odkryty przez przypadek przy rozbiórce stodoły. No i już został u nas. I teraz jest ciekawostką turystyczną. Można sobie zrobić zdjęcie z wielorybem, bo zajrzeć, jak ta kość wygląda w środku. Ja Państwu bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Dziękujemy bardzo.
Jeżeli nie, to udanego spaceru życzę.
Ale wielka, nie?
Dziękujemy.
<laughs> Ile to ma?
Dziękujemy.
Z 6 metrów.
A wiesz, że ktoś to na szyi nosił.
Więcej.
No zobacz, tam jest na łańcuszek.
No, stańcie tak przy tym, ja ten. To jest, no mega, nie wiem, 6-8 metrów mi się wydaje, że ta kość ma, ja pierdzielę.
A to nie.
Dobra, pani bardzo fajnie opowiadała, mi się bardzo podobało. Podobało się?
Znaczy, muszę powiedzieć, że wiedzę to miała.
Wycieczce?
Wiesz jak się w Kampinosie odpowiada? Podobało się.
Łosie.
Podobało się.
Łoś.
To co to jest za drzewo?
Modrze.
Mądrze.
Modrzew. No ale jedzie.
Zresztą masz tabliczkę.
Tam jest
<laughs> To ile to w szerokości to ma 60 km, tak?
długość przez całość.
No. Pierwszy komar mnie zaatakował.
3 dni spokojnie możesz to zrobić.
Fajnie, widać tutaj taką prawdziwą naturę.
Tam naturę widzisz bardziej.
Posadzoną przez człowieka.
Łap nie pchają zbytnio.
Tu masz z ingerencją, tu masz bez ingerencji.
Też tak myślę, że tutaj ludzie są, tu nie. Są, jagódki są. Znaczy były.
Na pewno pies nie obsikał.
Jest, nie, ewentualnie lis.
Pięknie, ładnie tutaj jest i tyle.
I zielono nieco.
Fajnie, fajnie tu ma.
Fajny domek, taki mogłabym mieć. I ta lilia, która tu taka rośnie wysoka ponad płot. Dla tych, co są głodni, wiem, że nie wolno.
Pani kazała nie zbierać.
Ale pani nie widzi.
A Sławek usikał przed chwilą.
W dupie to mam.
Ale my chcemy zobaczyć, jak smakują osi.
Mocz jest jałowy.
A my chcemy zobaczyć, jak smakują
Jałowe.
<laughs> osikane jagody przez lisa.
Lisa. Może będziemy mieli owsiki, nie owsiki, tylko co? Tasiemca i schudniemy.
To czekajcie, bo mi też się chce
Niech się Pan Bóg zatroszczy o swoje pieniądze.
Kochani, jakieś schody się tu pojawiły. Idziemy w kierunku Zamczyska. Fajne, fajne schody.
Cokolwiek to znaczy.
Zamczysko, grodzisko obronne z XIII wieku. Wewnątrz znajdował się dziedziniec zwany Majdanem. W trakcie prac wykopaliskowych odkryto pozostałości pieca kopułowego. Możemy przypuszczać, że stały tu także zabudowania o lekkiej konstrukcji. Piec kopułowaty to iglo.
A faktycznie jakiego wygląda.
Iglo!
Tu był grill.
Grodzisko usytuowane jest na końcu niewielkiego wału wydmowego, wcinającego się w bagnisty teren. Kamerzysta praktycznie się wlecze za nami.
Jest pyszne, czerwone. Jest pyszne.
Ja zawsze myślałam, że to nie są niedojrzałe borówki.
Gdzie ten, gdzie są kula?
Nie, to są... To, siku. To są borowiny.
Poszedł na jagódki, powiedział, czego wy nie rozumiecie.
To są borowiny. Ania, spróbuj sobie borowinkę.
Nie, wolę nie.
No spróbuj.
No dobra, zaufam ci. Wezmę te bardziej czerwone.
Tak, bo jest słodsze.
A jak mi zgubisz kubek,
To będzie zgubione.
będziesz w plecy parę drobnych.
Ale daleko jeszcze
Najpierw był z tyłu, teraz nie wiem, co go tam wzywa do przodu.
Daleko jeszcze.
Bar mleczny.
Bar mleczny.
Bar mleczny.
Na tej sośnie wieszano powstańców? To teraz jest tu kamień upamiętniający. Co to nazywa się Górki? Sosna Powstańców, 1863 rok. Sosny już tak słabiutko. Teraz jest kamień. Na wieczną pamiątkę bohaterów, ofiar powstania styczniowego, powieszonych w tym miejscu na sośnie, niemym świadku bestialstwa wojsk cesarskich. Być pokonanym, a nie ulec, to największe zwycięstwo. Górki 2001. Górki Kampinoskie, wieś połączona w centrum pasa bagiennego, w jej części zwanej Błotami Królewskimi. Najnowsza wzmianka o wsi, zanotowana z okazji pobytu króla Władysława IV na polowaniu, pochodzi z 1646 roku. Nazwa związana jest z położeniem. <clears throat> Pierwsze zabudowania powstały u stóp wydmy Wilkowska Góra. Rozwój wsi nastąpił w XVIII wieku, około 1762 roku. W Górkach zostali osadzeni budownicy. W 1789 roku we wsi była już karczma. Około 1860 roku uruchomiono parafialną szkołę elementarną. Działalność prowadziło też kilka sklepów. W końcu z tego asfaltu, nie lubię chodzić asfaltem, idziemy w krzaczory. Będzie znowu chłodniej troszkę, bo pogoda nam dopisała. Chłopaki pobiegli do przodu. Zostawili nas w tej dolinie mchu, jagodek i paproci.
Kochani, ten dąbek, bo to jest ich dużo, był posadzony tam w maju 99 roku. Czyli minęło jakieś 25 lat i zobaczcie, jaki on już jest okazały. Myślę, że średnica tego pnia to, ja wiem, z dobre 30 cm. Także szybko dąbeczki rosną. Tutaj tak ładniutko. Zagroda Windymajera. Tak, to jest napisane. By nie było.
Przecież te ptaszki, te świerszczyki, wszystko.
Nie, bo mnie ten samolot wszystko zagłusza.
Takie zarośla dookoła. No, takie chyba bagniste tereny. Prawda, panie przewodniku?
Si, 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 señorita.
Dziewczyny tam poszły, nie wiem, co one tam szukają.
Ja polecam taki spacer. Dla mieszczuchów przede wszystkim.
Spacer jest fajny.
Sławka nie pytamy, bo...
Spacer jest fajny. Zawsze spacer z przyrodą jest
Bo Sławek
Tak.
fajny.
prawdę powie i będzie lipa.
<laughs>
Tak.
Sławek lubi Kampinos.
Dobra, kochani, kończymy tutaj. Polecamy świetne miejsce, żeby odpocząć. No,
O, mamy KampinoskiParkNarodowy.
do zobaczenia.
Od granicach.
Ścieżka edukacyjna.
Do zobaczenia.
Otwórz już ten.